Cześć, witajcie na kolejnym odcinku. Dziś przygotowałam taki zestaw zdrapek. Mam 6 zdrapek po 5 zł. I tu mam dokładnie takie same zdrapki. Są to zdrapki z dwóch różnych punktów. Punkt numer 1, punkt numer 2. Taką chciałam rywalizację zrobić, tak sobie wymyśliłam. Mam po 6 zdrapek. Zdrapki są identyczne, elektryzujący, neonowe 7, askier, 10 razy kasa, plaster miodu i szmaragdowy dolar. Dobra, czyli punkt numer 1 idzie na lewo, punkt numer 2 na prawo. Zobaczmy sobie, jak się spiszą. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Mój wkład dzisiaj to 60 zł. Czy uda się coś tam wyskrobać? Kto ciekawy, to zapraszam. 6, 24, 28 i 12. Takie mam zdrapka z numerem 47. Ups, gdzieś tu pojechałam za wysoko. 11, no to już bliziutko. 25, jeszcze bliżej. 27, cudownie. 14 nie ma i 33 nie ma. I druga linia 31, 30, 19, 7, no tego brakowało, i 18, czyli super przegrana. UR, nie ma nic. Dobra, to zobaczmy punkt numer 2. A tutaj też szukamy szóstki. 33, 8 oraz 14. Ojejku, znowu wydrapałam tutaj, nie widzicie tego. Jest 7, 29, 11. Nie ma, jedynki też nie ma i 12. Brak. 31, 16, 28, 19 i na końcu mamy 9, czyli na razie remis SR, SQR. Dobra, nie ma nic. Sprawdzamy plaster miodu z punktu pierwszego. 3 identyczne albo pszczółka, zapomniałam, jak się nazywa. Tutaj mamy Różne i nie ma. Gra trzecia gwiazda, korona, tęcza, bank i kończynka. Gra czwarta podkowa, korona, podkowa, kończynka. Tu mamy safe i diament. Gra piąta jest gwiazda, tęcza. Oj, to już nie będzie, bo tu się powtarzają. Gra szósta, mamy skrzynię, plaster. Jest szansa, ale portfel i podkowa nic. Plik, bank i bank. Będzie pszczółka. Nie, mamy cytrynkę. Dobra, czyli tutaj też jest plasterek pusty, ZD. To tutaj z punktu drugiego. No jestem ciekawa, czy taka rywalizacja, jak to się spisze. Tu mamy trzy różne. Gra druga jest portfel, moneta, złoto, tęcza. Gra trzecia nie ma. Skrzynia, plik, kończynka, gwiazda, kwiaty i ul. Gra piąta, moneta, gwiazda, korona, jest korona, jest wygrana. Mamy trzy korony. Gra szósta, safe, bank, bank, o i skrzynia. Tu mamy portfel, moneta i plik, a pszczółki, zamiast pszczółki są wiśnie. Pod koronami mamy 5 zł, ale jest wygrana. O. Dobra, czyli mamy wygraną, czyli dwójka prowadzi. Ok, 10 razy kasa z numerem 33, a plasterek wygrał z numerem 38, a tamten drugi był 44. Teraz mamy 10 razy kasę numer 33 i tutaj mamy tak 28, 4, 17 i 34. Takie mamy liczby, a moje liczby to 40, no nie ma, 16 też nie ma, 13, 6 i 30. Na razie pusto.
Teraz tak, 22 nie ma, 29 blisko, 26, 35 i 27. No niestety, punkt pierwszy nadal pusto. SB. Zobaczmy dwójkę. A tu jest numer 2 zdrapeczki z drugiego punktu. I mamy tak, 22, 15, 19 i 20. Co tutaj mamy? Jedenastka na początek nie ma. Dziewiątka nie ma. 17, 1 i 33 nie ma. Dalej 21 to tak bliziutko, 18 też blisko, 30 nie ma, 14 tuż obok i trójka. No nie ma. Ok, tamta pusta. Askier. Teraz mam z numerem czwartym z pierwszego punktu. Tu szukamy trzech identycznych. Kończynka, winogrono i flaming. Cukierek, muffinka i kończyna. Gra trzecia, zegar, piłka i sowa. Gra czwarta, biedronka, piłka i słońce. Gra piąta jest dzwon, kwiat i słońce. Gra szósta, dzwon, jabłko i pierścionek. I gra siódma, piłka. I tutaj mamy różne. Ups. Chyba będzie kicha. Dobra, tu pusto. Z drugiego punktu numer 32. I mamy tak, cytrynkę. Jest druga cytrynka i kwiatek. Gra druga, winogrono, muffinka i kończyna. Gra trzecia, kotwica, muffin i dzwon. Gra czwarta jest biedronka, winogrono i moneta. Gra piąta, jabłko, jabłko i cytrynka.
Nie ma. Tutaj mamy arbuz, arbuz i jabłuszko. I ostatnia gra słońce, słońce i słońce. No tak kusili. I tu mamy piątaka. Ale jest CC. Mamy 5 zł. W punkcie drugim mamy już dyszkę. Neonowe 7, tutaj mam z numerem 19. No zobaczymy, jak się spisze. I mamy trójkę. Tu szukamy siódemki albo gwiazdy. 3, 2, 3. Jest siódemeczka z punktu pierwszego, nareszcie wygrana. Tu nie ma. 8 i na końcu 6, a tutaj mamy, no gdzie ta wygrana? 5 zł. Ale jest. SS. Dobrze, tu mamy wygraną. Teraz z punktu drugiego z numerem 25. A tutaj zaczynamy ósemką. Trójka, 8, 6, 2, jeszcze jedno 2, szóstka, dziewiątka, dziewiątka i trójka. No tu jest przegrana. Dobra, są różne. I ostatni elektryczny cash z punktu pierwszego. Tutaj żarówka. Mamy ananasa, a wygrywające to 35, 29, trójka i ósemka. A moje liczby to 12, nie ma, dwójka blisko, dziewiątka też, 36 też i 31 nie ma.
Drugi rządek 34, 37, 20, 13 i 41. No to już wiemy, że wygra punkt drugi. A jeszcze mamy ten z punktu drugiego, ten cash, czy coś podniesie nam wynik, a tutaj sobie zaczniemy od liczb 6, 34, 21 i 39. Kiepsko, kiepsko tutaj powiem. Mamy 13, nie ma. 41 też nie ma. 35, 31 i 37 nie ma. Drugi rządek 4, 3, 17, 36 i 33, a w bonusie żarówka będzie. No niestety są wisinki. Także tu mamy same pustaczki. Z pierwszego punktu wygrało neonowe 7, 5 zł, a w drugim punkcie plaster miodu i askier też po 5 zł. Tu mamy dyszkę, tu piątkę, czyli z 60 zł 45 jesteśmy na minusie. No ale i tak bywa. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i zapraszam na kolejne odcinki. Pa!